Chrzest, komunia czy ślub to uroczystości, które wymagają wyjątkowej oprawy i prezentu, który podkreśli wagę wydarzenia. Dlatego dziś przychodzę do Was z prezentacją niezwykle unikatowego produktu, który dedykowany jest przede wszystkim osobom poszukującym nietuzinkowego prezentu na uroczystości o charakterze sakralnym. Serdecznie zapraszam na krótką prezentację złotej pięciogramowej sztabki z motywem krzyża romańskiego, prosto z renomowanej szwajcarskiej mennicy P A M P, która może poszczycić się akredytacją L B M A. Walory złota inwestycyjnego czynią je niezwykle unikatowym, a jednocześnie zawierającym wszystkie cechy prezentu idealnego pomysłem na obdarowanie bliskiej nam osoby. Złoto odznacza się bowiem ponadczasowością, oryginalnością i, co szczególnie istotne w przypadku, kiedy rozpatrujemy je jako propozycję na prezent, uniwersalnością, dzięki której nie musimy obawiać się, czy aby na pewno prezent będzie trafiony, a jednocześnie mamy pewność, że nie zgubi się on w morzu kopert wypełnionych banknotami. Złota sztabka P A M P z motywem krzyża romańskiego to niewielkich rozmiarów arcydzieło zamknięte w pięciu gramach złota o najwyższej próbie, która stanowi uosobienie szwajcarskiej jakości. Za jej produkcję odpowiada znana na całym świecie mennica P A M P, którą możecie kojarzyć między innymi z produkcji takich perełek inwestycyjnych jak sztabki z motywem bogini losu Fortuny. Złota sztabka P A M P z motywem krzyża romańskiego to istnie unikatowy produkt na rynku, będący owocem współpracy Tavex ze szwajcarską mennicą. Zachwyca nie tylko perfekcyjnym standardem wykonania, lecz również walorami estetycznymi, co sprawia, że ciężko oderwać od niej wzrok. Rewers prezentowanej sztabki zdobi romański krzyż o matowym wykończeniu. Jego lustrzane tło nadaje głównemu motywowi wielowymiarowości, co dodatkowo wzmaga przeżycia estetyczne. Krzyż wydaje się emanować blaskiem, na co wpływ mają radialnie rozchodzące się wokół niego linie. Na awersie sztabki znajdziemy natomiast napis Swiss Made, oznaczenie wagi i próby kruszcu, z którego sztabka została wybita, jej unikalny numer seryjny oraz logo szwajcarskiej mennicy P A M P. Każda sztabka jest oryginalnie zapakowana w certipack w kolorze złamanej bieli, ze złotymi elementami dekoracyjnymi. Nabywając sztabkę P A M P z motywem krzyża romańskiego z myślą o obdarowaniu nią bliskiej nam osoby, dziecka czy też nowożeńców, warto pomyśleć o opakowaniu, które dodatkowo wyeksponuje piękno prezentu. W tej roli z pewnością sprawdzi się pudełko Tavex. Materiał zewnętrzny, z którego zostało wykonane opakowanie, fakturą przypomina płótno. Jego wnętrze zostało wyściełane delikatnie pobłyskującą pianką, która stanowi dodatkowe zabezpieczenie prezentu i uniemożliwia jego przemieszczanie się. Na środku znajduje się precyzyjne wgłębienie o wymiarach osiemdziesiąt cztery milimetry na pięćdziesiąt dwa milimetry, które jest doskonale dostosowane do umieszczenia w nim jednej sztabki w standardowym opakowaniu typu certipack. Dodatkowo na specjalne życzenie klienta umieszczone w adnotacjach podczas składania zamówienia online dołączymy elegancką karteczkę. Zawarte w niej informacje będą szczególnie cenne dla tych, którzy nie wiedzą jeszcze, czym jest złoto inwestycyjne. W prostych słowach napisaliśmy na niej, jak wartościowo otrzymują prezent i co mogą z nim zrobić, dbając jednocześnie, aby ten mały dodatek wyglądał estetycznie i stanowił integralną część prezentu. Jeżeli zbliża Wam się wyjątkowa okazja i jesteście na etapie poszukiwania unikatowego podarunku, mamy nadzieję, że dzisiejsza prezentacja okazała się dla Was pomocna. Jak zawsze zachęcam do subskrybowania z dzwoneczkiem i lajkowania, a także do zajrzenia na nasze media społecznościowe. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy wcześniej spotkaliście się z pomysłem złota inwestycyjnego na prezent i co o takim pomyśle sądzicie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!